Jak kupować jedzenie? Jemy wszyscy, mali i duzi, młodzi i starzy, mądrzy i ci mniej. Jedzą Polacy i Eskimosi. Jedzą ludzie i zwierzęta. Jemy wszyscy. Skąd w dzisiejszych czasach mamy jedzenie?
Najczęściej robi, robimy z mamą zakupy na targach zdrowożywnościowych.
Jak chodzę z mamą, to Piotra i Pawła.
Najczęściej jeździmy z mamą do supermarketów na zakupy.
Pory roku no, mają wpływ na to, co jem.
W domu na wiosnę jemy różne, raczej lekkie rzeczy. E, mało mięsa wtedy, wtedy babcia stara się gotować e, różne naleśniki.
Jak jest zima, to mamy takie ciepłe potrawy, a jak jest wiosna lub lato, to takie różne sałatki na zimno.
Na przykład latem jem lody, ale zimą no to już nie jem lodów.
Zimą jemy dużo mięsa.
Słyszeliście o tym, że co roku na supermarketowych półkach przybywa siedemnaście tysięcy nowych produktów? To ogromna ilość. Każdy z tych produktów chce być jak najbardziej atrakcyjny i smaczny, żebyśmy to właśnie na niego wydali pieniądze. Stąd te niekończące się reklamy w telewizorze albo na billboardach. Ktoś nas próbuje przekonać, żebyśmy kupili coś tylko dlatego, że jest to tanie, słodkie albo podobno zdrowe. Podpowiem Wam, co tak naprawdę jest ważne przy kupowaniu jedzenia. Kupuj mądrze. Dobrze jest wiedzieć, co kupujesz. Bardzo często nasze problemy ze zdrowiem biorą się właśnie z tego, co jemy. Czytając etykiety, dowiesz się na przykład, czy do zrobienia sera użyto mleka, czy czegoś, co go tylko udaje. Czy kolor i zapach produktu pochodzi od naturalnych składników, czy sztucznych barwników i aromatów. Wszystkie dodatki i składniki chemiczne dodawane do żywności opisuje się kodami z literką E. Na przykład E trzysta trzydzieści dwa to cytrynian potasu, który reguluje kwasowość i stabilizuje takie produkty jak galaretki, konserwy czy wyroby cukiernicze. Jest bezpieczny dla naszego zdrowia. Ale taki na przykład E dwieście dwadzieścia, czyli dwutlenek siarki, który konserwuje i przedłuża okres spożycia suszonych owoców, soków owocowych, wiórków kokosowych, niszczy dobre witaminy w pokarmach i może powodować oraz nasilać objawy astmy, bardzo poważnej choroby. Powinniśmy unikać tych, które są niebezpieczne dla naszego zdrowia. Dlatego czytajcie etykiety.
Kupuj produkty naturalne. Zdrowe jedzenie to najprostsze, nieprzetworzone owoce i warzywa, zboża i kasze, jajka, ryby i mięso. Unikajcie tych wszystkich produktów, które mają w sobie więcej niż pięć składników. Takich, których składników nie jesteście w stanie wymówić. Wszystkich tych, które udają coś, czym nie są. Na przykład margaryna, która próbuje zastąpić masło. Kupując jakiś produkt, pomyśl, jak długą drogę musiał przebyć, żeby znaleźć się w Twoim koszyku. Ile kilometrów przebyła ciężarówka i ile benzyny spaliła, żeby dowieźć go do sklepu. Im więcej takich żywnościokilometrów, tym bardziej zanieczyszczone jest nasze środowisko. Najprostsza zasada dla tych, którzy chcą się zdrowo odżywiać, to jedzenie tylko tych produktów, które potrafimy sobie wyobrazić w stanie surowym albo w naturze. Czy wyobrażacie sobie rosnące na polu batoniki albo chipsy na drzewach? Lepiej unikać wszelkich produktów jedzeniopodobnych. Kupuj na targu. Kupując warzywa na targu bezpośrednio od rolników, wiesz, że pochodzą z okolic Twojej miejscowości, że są świeże i jak zostały wyprodukowane. Tylko na targu tak pięknie widać zmieniające się pory roku i sezony, w których dojrzewają kolejne warzywa i owoce. Skoro sezon na truskawki jest w lecie, a na pomidory jesienią, nie musimy ich jeść przez cały rok. Zwłaszcza że te kupowane w styczniu smakują o wiele gorzej. Od sprzedawcy jabłek na targu możesz kupić kilkanaście różnych odmian. Zamiast smaku jabłka będziesz czuł smak antonówki, idareta, malinówki, papierówki czy renety. Będziesz znał tajemnicę dobrego jedzenia, jak Harry Potter sekrety magii. Zapamiętaj, kupuj mądrze. Sprawdzaj skład produktów na etykietach. Kupuj produkty, które mają w sobie nie więcej niż pięć składników. Kupuj świeże, sezonowe produkty i kupuj częściej na targu.